Artur Mazur, Wirtualna Polska. Pytanie do Artura Sowińskiego i Marcina Wrzoska. Wy tak w hollywoodzkim stylu tę walkę swoją zapowiadacie, dużo w was pewności siebie. No to powiedzcie, każdy z osobna, jak zamierzacie tę walkę rozwiązać, jak ją zakończycie? Która runda, czy na punkty, a jeśli przed czasem, to w jaki sposób?
Mistrz zaczyna.
Tak naprawdę nie jest dla mnie istotne, czy to skończę w pierwszej rundzie, czy skończę to przez decyzję sędziowską. Dla mnie ważne jest zwycięstwo, ważne, żeby walka była efektowna, podobała się widzom. Jestem pewny, że tak będzie.
Dla mnie nie liczy się tylko wygrana, ale też żeby mojego przeciwnika upokorzyć w tej walce i po prostu pokazać, kto jest numerem jeden.
Nie, panowie, ja jestem troszeczkę rozczarowany, przepraszam, Artur, ale w social mediach jedziecie naprawdę grubo i po bandzie, a dzisiaj niewyspani, słaba pogoda, zmęczeni treningami.
Ja dzisiaj na spokojnie.
Ja jestem trochę zmęczony, bo biegłem tutaj, aż się spociłem, ale generalnie no co, tak jak powiedziałem, no chciałbym Artura po prostu w tej walce poniżyć i słabe strony i czekam na 3 grudnia, co mam więcej powiedzieć.
Kornik, czujesz się trochę poniżony już teraz?
Nie, no tutaj nie, to nie jest konkurs, kto więcej gada i kto głośniej gada. Wszystko rozwiążemy 3 grudnia. Ja ze swojej strony tylko zapraszam widzów, bo na pewno będzie co oglądać. Tyle.
Ja też zapraszam widzów.
Marcin, powiedziałeś, że zamierzasz obnażyć słabe strony. Jakbyś mógł wskazać jedną słabą stronę Artura Sowińskiego?
Kupcie pay-per-view i oglądajcie walkę, wtedy zobaczycie.
Pytanie do Pawła.
Nie zna.
A twoich więcej słabych stron niż ty moich. Ile razy byłeś trenować z moimi trening partnerami, obecnymi trenerami? A ile razy ja trenowałem z twoimi? Artur.
Tylko się nie spóźnij 3 grudnia.
Nie bój się, będę na czas.
Teraz pytanie do Marcina Wrzoska i Artura Sowińskiego. Początkowo w mediach społecznościowych sporo wymienialiście zdań, ostatnio troszeczkę ucichło. Czym to jest spowodowane? Czy po prostu szykujecie jakąś taką bombkę dosyć mocną, czy skupiliście się przede wszystkim na przygotowaniach?
Z mojej strony to zazwyczaj były po prostu odpowiedzi na zaczepki Marcina. Teraz tych zaczepek nie ma, no a więc też jest cisza.
Odpowiedzi, jak po 3 tygodniach, kiedy nic nie odpisywałem, dostaję tweeta nagle znikąd, kurczę, to nie wiem, czy to jest odpowiedź, to naprawdę albo bardzo wolno myślisz, albo ktoś ci po prostu musiał podpowiedzieć, żebyś coś o tym odpowiedział. Ja po prostu się teraz skupiłem na treningach, nie mam już tyle czasu na zajmowanie się głupotami, więc nie mogę tyle siedzieć na tych social mediach, ale to się przełoży na wynik walki, spokojnie.
No w myśl zasady, że głupka nie przekrzyczysz, no to ja nawet nie będę podejmował dyskusji z tym panem.
Artur, ale ja nie krzyczę, ja do ciebie mówię normalnie.
Ja krzyczę? Spokojnie mówię.
To jeszcze pytanie do Marcina Wrzoska. Marcin, do organizacji wszedłeś zwycięstwem z Filipem Wolańskim, niełatwym zwycięstwem, ale Filip Wolański jest jeszcze zawodnikiem troszeczkę niedocenianym w Polsce. Powiedz, dlaczego jesteś tak pewny siebie, skoro właśnie na koncie masz tylko jedno zwycięstwo w organizacji KSW, wcześniej była porażka, oczywiście my wiemy, w jakich okolicznościach. Dlaczego myślisz, że jesteś najlepszym zawodnikiem w kategorii 66 w Polsce?
Bo pokonałem zawodnika, który jest zdecydowanie lepszym zawodnikiem niż aktualny mistrz w postaci Filipa. Jest o wiele bardziej niebezpieczny i tylko dlatego, prawda? Tak jak wiadomo, ta porażka to w UFC to była niejednogłośna decyzja, dość, można powiedzieć, kontrowersyjna. Nie czuję po prostu, żebym tą walkę przegrał tak do końca. Chciałbym, jak już zdobędę pas mistrza, żeby właściciele ściągnęli mi Julianę Rozę i chciałbym po prostu się na nim zemścić za tą porażkę, bo nie daje mi spać po nocach ta walka.
Jeszcze do ciebie
Załatwicie mi go? Właściciele? Prezesi? Załatwicie mi rewanż z Rozą, jak już pokonam Kornika?
Do załatwienia.
Dziękuję. Macie to na taśmie.
mocna deklaracja. Mamy jeszcze do ciebie jedno pytanie. W ostatnich swoich pojedynkach Artur Sowiński wyglądał bardzo dobrze pod względem fizycznym, siły fizycznej. Jak na to masz się, jak chcesz się na to przygotować i czym się chcesz przeciwstawić?
Spokojnie, to nie chodzi tutaj tylko o siłę. Oczywiście widać było, że Artur dużo siły nabrał, dużo masy mięśniowej nabrał, ale tak jak mówię, to nie słoń jest królem dżungli, tylko lew.
Mam pytanie do Artura i do Marcina. Jeżeli rozpiska zostanie w takim formacie, jak została aktualnie przedstawiona na stronie, to czy nie przeszkadza wam, że walka nie o pas będzie wyżej w karcie podczas gali pay-per-view, Artur?
No, szczerze mówiąc, nawet nie wiem, na którym miejscu jesteśmy. W sensie walka Mariusza jest wyżej niż nasza?
Jest drugą walką od końca.
No to moim zdaniem to słabe.
Szczerze mówiąc, mi to nie przeszkadza absolutnie, bo na koniec dnia po gali to i tak będzie walka wieczoru.
Ja tylko dodam, dlaczego tak jest. Bardzo chłopcy, bardzo chciałbym was poprosić, żebyście sprawili, żebyście się stali tak popularni i tak znani jak panowie siedzący po prawej i po lewej stronie i nie ma problemu, to jest tylko czysto biznesowe zagranie i naturalne jest, że nie ma co ukrywać, Mariusz z Pawłem od strony komercyjnej będą tą galę ciągnąć i chyba wszyscy jak tu siedzimy, wszyscy ze sportowym nastawieniem wiemy, że żeby utrzymać taką plejadę gwiazd i wypełnić taką dużą halę, no to nie da się zrobić tego po prostu tylko na życzeniach i na takim życzeniowym, roszczeniowym wręcz, no nie wiem, zdaniu i chęciach po prostu.
Ja tylko po prostu to
No, To jest biznes, zawsze to podkreślaliśmy. Ten komercyjny aspekt zawsze u nas w federacji istniał. Ja się cieszę, że takie zestawienia są w naszej federacji i że możemy po prostu na tych dwóch polach działać, czyli zarówno sportowym, zarówno komercyjnym, bo dzięki temu mamy właśnie takie, a nie inną frekwencję i takie, a nie inne oglądalności.
Mówię, żeby tutaj przerosnąć popularnością, to musiałbym mnie Popek zaprosić na jakiś gościnny występ, więc inaczej nie ma szans.
Zapraszam do garażu.